Witam podróżników i przyszłych obieży światów. Kolejny etap mojej podróży dookoła świata to wyspa, kontynent, Australia. Ze względu na położenie wyspy mówi się o Australijczykach, że chodzą do góry nogami. Wielki, piękny kraj z unikalnymi zwierzętami torbaczami. Kangur i wiecznie pijany od sfermentowanych liści eukaliptusa miś koala to symbole. Na drogach Australii występuje nigdzie niespotykany ostrzegawczy znak drogowy z wizerunkiem kangura. Na drogach głównie samochody w kolorze białym, bo tylko takie się sprowadza. Jak ktoś chce mieć inny kolor, musi go przemalować. Objechałem wschodnie wybrzeże, Brisbane, Sydney, Surfers Paradise. Dwa razy aborygeni przygrywali mi na didgeridoo.
Brisbane, Australia, jesteśmy w środku miasta i plaża, jest późno w nocy, już nie ma ratowników, ale tu sobie pływają. To jest centrum miasta. Taki piękny piaseczek, tu są mosty, miasto, a tu rzeka Brisbane. Za chwilę wchodzimy na stateczek, sobie płyniemy w centrum miasta od strony rzeki. Po wodach. Woda po schodach leci.
Jutro zobaczymy budynek parlamentu.
No teraz potwierdzenie, gdzie jesteśmy. To jest akurat college. To jest taka uniwersytecka dzielnica. Tam uniwersytet, o, tak. Ptaszki sobie pitolą. Wczesny ranek. Wyszedłem sobie jeszcze przed śniadankiem z hotelu. No, proszę posłuchać. Dźwięki Australii. Po drodze mijam tu taką pagodę, która jeszcze została z Expo nepalską. A wszędzie piękna roślinność. Tu bambusy, kwiaty tropikalne. A tu, no, miasto. Downtown. Tu tropikalna roślinność. A tu piękna promenada. No i miasto, rzeka Brisbane, która... Całe miasto jest wzdłuż tej rzeki położone. Najpierw ta część taka wielkomiejska, a później takie małe już domy. Ale wszystko jest położone przy rzece. Co chwilę na promenadzie takie układanki z kafelków. A to najwygodniejszy transport, komunikacja w Brisbane City Cat.
Zasuwa to z niesamowitą szybkością, to jest katamaran i łączy praktycznie biorąc wszędzie w mieście można nim dojechać, bo rzeka jest takim kręgosłupem miasta. To jest środek miasta, taka laguna z piaszczystą, piękną, czystą plażą. Ktoś od rana się kąpie, a dzisiaj dzień roboczy, jest pusto, to się zapełni wieczorem. A tutaj dla potwierdzenia środek miasta. Tu jeszcze taka ciekawostka, chodzące drzewa. Kolejne jakieś ptaszki pod palmami. Wszystko w środku miasta. Jest 7:31 rano, ja przed śniadankiem sobie spaceruję po promenadzie super czystego miasta nad super czystą rzeką. No, Nowa Zelandia i Australia, oni mają no, na punkcie czystości, nie chciałbym nazwać co mają. O, zasuwa kolejny City Cat. One tu regularnie jak tramwaje czy taksówki kursują. Idę inną trasą przez taką równoległą do promenady dróżkę, prawie że w dżungli. Zastąpił drogę jakiś obywatel Brisbane, ale nie ma zamiaru mi za bardzo ustąpić.
Innego
No nareszcie. Ja jestem nadal w środku miasta. Tu ktoś na mnie spogląda. To co na mnie spogląda? A, naprawdę jestem w środku miasta. Bo tu pod słońce, co prawda, ale i stoi City Cat przy promenadzie. W drodze do hotelu jeszcze mi się strasznie takie domki wiktoriańskie spodobały. Jeden z parków Brisbane. Taki właśnie rodzaj, oni zawsze ten, trochę powtarzają Central Park. W środku miasta musi być duży, tu piękny okaz drzewka chlebowego. Kolejny okaz drzewka chodzącego, kroczącego. Facet na ławce to ibis. A tu piękne, piękne lilie wodne. A tu ibisy, które nie za bardzo chcą ustępować drogi. To kolejny jakiś facecik sobie leży koło lilii. A wszystko ciekawe, że to jest w środku miasta. Znów taki obrazek jak z dżungli, a wszystko w środku miasta. No, zawsze mi się takie domki bardziej podobały niż takie. Ciekawostka jedna, bo słońce zaszło.
Bo by mu pod słońce robiło. Taki domeczek w takim otoczeniu.
Piękna przyroda, cudowne plaże, ale uwaga, oprócz rekinów i niebezpiecznych meduz, słonowodne krokodyle. A przyroda też uwaga. Z 10 najbardziej jadowitych węży na świecie 9 występuje w Australii.
No, jestem na Surfer Paradise. Robię filmik ze swojego balkonu. Tu jest przerwa rekreacyjna. Tu jest laguna. Surfer Paradise. W ogóle całe miasto. Jeden z największych kurortów australijskich. A, tu jakiś basenik. Ups, tu drugi. Tu trzeci. To się to nazywa Złote Wybrzeże. Aha, tu jakaś fontanna. Nie fontanna, tylko pewnie Gold Coast. Surfers Paradise, Australia. Tutaj ratownicy na jeepach, deski zamiast łódek. Tam następny jeep. No bo tu żartów nie ma. Pływać to tu się nie da, bo fale są takie, no i czasami przychodzi dwumetrowa. Ale fajnie się, fajna zabawa. Olbrzymia 40-kilometrowa piękna plaża z pięknym piaseczkiem, a tu eukaliptusy. No tam niestety tu się mniej mi podoba, bo no to takie hotele, no tak zachód w tej chwili wygląda. A to jest największy apartamentowiec mieszkalny na świecie. Tu ludzie mieszkają. Tu deska ratownicza. No bo tutaj bez żartów. Tu takie góry lecą. O, ta na przykład. To człowieka kotłuje, jeśli deski nie ma, to kotłuje go. Surfers Paradise, już no, zachodzące słońce. No uliczka jest ładna, no ale to co za tą uliczką, to mi się mniej podoba. Takie fajne tutaj domeczki. Domeczki grają. Tak, Surfer Paradise, czy na pewno? No tak, Surfer Paradise. No tak tu się jeździ. A coś to za grajek. Surfers Paradise, Aborygen. No gdzie jesteśmy? No wiadomo gdzie.
Wschód słońca na Surfers Paradise. No, to jest fantastyczny obrazek. Tu się jeszcze lampy palą, a słoneczko wschodzi też i nad laguną pięknie. A piękny widok jest wschodzącego słońca tutaj. Tu już surferzy niektórzy polują na fale, a tu tak sobie pięknie słoneczko wstaje. No już widać w pełni słoneczko. Laguna
Może na początek tak. Proszę.
to jest jeszcze nie brzeg drugiej laguny. Nadal jesteśmy w Surfers Paradise, tylko Wyspa Skarbów. I takie rezydencje. Tu szkółka surfowania. To jest w ogóle... Tam jest Surfers Paradise, tu jest ocean, a tu jest wejście do laguny, która otacza Surfers Paradise. Jesteśmy w Sydney, wyszliśmy z hotelu, bo późno w nocy przylecieliśmy. Katedra Sydney, tu jakiś pan Barnes oparty nie wiem na czym. Taki kolejny Central Park. Hyde Park, ale oczywiście nie londyński, tylko Sydney. A że Sydney, no to można rozpoznać. No, nie jest to rozpoznawczy punkt Sydney, bo zaraz będzie pokazany. Ale w Londynie takiej wieży nie ma. Piękna fontanna w Hyde Parku. Oczywiście w australijskim Sydney. Strasznego pawia puszcza. Taka kolejeczka pojechała, a my szwendamy po downtown. I znów kolejeczka pojechała. Na takiej maszynie jeździ tutaj. Downtown sydneyowskie. Tu w wieżowcach stare budynki podbijane. O, takie lusterka są porobione. Jakiś stary parowiec tutaj zaparkował. To jest Darling Harbour. Za port mojej miłości albo zakochania. Dzioba, to jest dzioba, tak. Zrobił salto. Wodny krokodyl.
Murenka pokazała dziobka. Zatoka Sydney. Tam nietopery widać. A tu co sobie w tej zatoce pływały? Rekinki różne tam. O, płaszczka. Rybka Nemo, ale to nie ta jeszcze. Jakie przyjemne ząbki. Och, jaki ten przyjemniaczek. Do mnie puszcza oczko. O, płaszczka się skrzyżowała na skrzyżowaniu z rekinem. Ale przyjemniaczek. Ale przyjemniaczek. Taki przyjemny pyszczek. To ma za 2 metry. 2 metry. Rybki sobie pływają. O, a tu widzimy już świat podwodny. Rafa. Taki śmieszny płynie. Obrazek z ulicy Sydney. Odbita wieża w wieżowcu. Dlaczego dzik jest symbolem szpitala? Piszą nietoperze. I wcale to nie jest żadna dżungla, bo tu jest miasto. O, takie Batmany tu wiszą. Między 12 a 15 wszyscy pracownicy lub prawie wszyscy zdejmują garnitury, krawaty i biegają tu na tą piękną zatoczką. To jest taki pozytywny snobizm Sydney. A to symbol Sydney, wiadomo co to jest. Słynny Harbour Bridge w Sydney. A tu jeszcze słynniejsza opera. Tu rzut na downtown, a tu cumują największe statki świata, łącznie z Queen's Mary 2. Jak tu stanie, to właśnie, bo tu już pod mostem nie może przepłynąć. Tu się zatrzymują. No to z tymi rękawami ludzie wysiadają. Płyniemy statkiem na część uzdrowiskową Sydney, czyli do ujścia zatoki, gdzie jest plaża. Ujście zatoki Sydney na ocean. Manly, czyli Sopot Sydney. Idziemy na plażę. Bardzo urocze jest to Manly. O, tu jest nawet Brighton. Plaża w Sydney. Tak, jest to dzielnica Sydney Manly. Po drugiej stronie zatoki.
Deptak Manly. Wracamy do Sydney z Manly. Słoneczko już zachodzi. Jeszcze jeden obrazek opery ze Sydney w zachodzącym słońcu. O, teraz jest pięknie oświetlona. Jeszcze jeden obrazek. Jedno z nabrzeży w Sydney, tak zwane lofty, najdroższe tu mieszkania są. Tam na końcu mieszka pan Russell Crowe. Wiadomo, Gladiator. O, tutaj mieszka Russell Crowe. Po prostu tu sobie mieszka. Bezczelnie zaglądam do posiadłości Crowe'a, Russella zresztą. Ta budka z hot dogami to jest słynna na całym świecie. To są te lofty, gdzie straszne pieniądze mieszkania kosztują. A tu gwiazdy przychodzą jeść hot doga albo takie paje. Zaczyna się przegląd zwierzątek australijskich. Pierwszy torbacz. Stary. Cześć stary, co powiesz? Cześć. Gdzie tu idziesz? Gdzie tu idziesz, kangurek? O, jaki fajny kangurek. Cześć stary, o, łapę daje. O, misiu przysnął sobie.
A to jest sekcja śpiochów.
Wpierniczył eukaliptusa i śpi.
No, wyjątkowo ruchliwe.
O, właśnie.
A to są też, bo one to tylko najlepsze pędy, a resztę odrzucają.
Cześć stary, cześć stary. Ty, kukabara, odezwij się. No co ty tutaj? Co ty kombinujesz, powiedz? Chodź tu, chodź tu, strusiu. Strusiu, co tu kombinuje? O, tu ktoś w bagażniku siedzi. Siedzi sobie Jabiru. Dopieszczamy kangurka. Dopieszczamy kangurka. O, drugiego dopieszczamy. Błękitne góry, ta błękitna poświata to z olejków eterycznych wydzielanych przez eukaliptusy, które tutaj ostro rosną. Jeszcze jeden widoczek na błękitne góry, trzy siostry, a tam już zupełnie się za eterek.
Dobra, jest zawodnik, siedzi na rurze i gra.
Jedziemy najbardziej stromą kolejką. Jest to najbardziej stroma kolejka na świecie. Wejście do starej kopalni srebra i węgla. Tą kolejką będziemy wracali. No tu taki góral w kapeluszu słuchajcie góralskim załadował nas do kolejki. Skałkę z taką dziurką.